Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś tak bardzo myśli o tobie, że robi się gorąco, nawet nie wiedząc, kto to jest? Aniołowie pokazują, że istnieje cicha, ale intensywna obecność, obserwowanie cię o oczach pełnych czułości. Ta osoba nie przychodziła przypadkowo w swoim życiu, ani nie jest odległa dla niechęci. Istnieje niewidzialna, stara, silna więź, która łączy cię z nią. To, co cię w tej chwili oddziela, to nie miłość. Nadszedł czas, ale on się zbliża. A znaki już zaczęły się pojawiać, nawet jeśli jeszcze nie zauważyłeś. Ten przyszły towarzysz przenosi ślady na serce, tak jak ty. Blizny z przeszłych związków, sny, które wydawały się zapomnieć, obawy, że ukryły się za przymusowymi uśmiechami. Szukał także odpowiedzi i często myślał o rezygnacji z miłości. Ale jest w nim coś, co wciąż pulsuje. Pewność, że prawdziwa miłość nie umiera, tylko zasypia. A teraz stopniowo się budzi. A to przebudzenie jest bezpośrednio z tobą powiązane. Istnieje siła majeure, która przygotowuje spotkanie, ale wcześniej coś musi się w tobie wydarzyć. Musisz pamiętać, na co naprawdę zasługujesz. Nie akceptuj już okruchów. Ta osoba nie przyjdzie, aby uzupełnić pustkę, ale dodać. Ponieważ jesteś już cały, masz już wystarczająco dużo światła, aby oświetlić dwie ścieżki. Miłość, która przychodzi, nie wymaga wysiłku, aby pozostać przy życiu, sama oddycha. To lekkie, szczere, to partnerstwo. On cię nie zwolni ani nie zamknie. Usłyszę cię, podziwiasz, szanuj cię. A przede wszystkim rozpozna jego esencję. Ale aby to spotkało, twoja energia musi być gotowa. I tak, anioły proszą cię o powiedzenie w komentarzach: moja energia jest święta, a żadne zło nie ma nade mną władzy. To uszczelnia twoje pole ochroną i prawdą. Pierwsze wrażenie, przekraczając tę osobę, może nawet wydawać się powszechne. Może prosta rozmowa, szybki wygląd, dyskretny uśmiech. Ale w środku poczujesz się jak coś, co pasujesz. To nie będzie słomy ogień ani desperacka pasja. Będzie spokojny, twardy, stabilny, ale jednocześnie przytłaczający. Aniołowie mówią, że rozpoznanie dusz nie krzyczy. Dotyka powoli, dopóki nie przejmie całego ciała.
Zaufaj więc to, co czujesz, nawet gdy umysł próbuje zadawać pytania. To połączenie jest inne. Nie wymaga masek, ani nie wymaga dopasowania się do ideału. Będziesz mógł być dokładnie tym, kim jesteś, ze swoimi prawdziwymi emocjami, odsłoniętymi obawami i słynnymi zwycięstwami. Będziesz mógł mówić bez obawy przed osądzaniem. Będzie śmiać się z głupich rzeczy, dzieli wygodną ciszę, buduje możliwe plany. Ta osoba widzi cię oczami tych, którzy rozumieją wartość każdego szczegółu. I to zrobi różnicę, ponieważ poczujesz się bezpiecznie, ponieważ nie czujesz się przez długi czas. Najpiękniejsze jest to, że to połączenie już istnieje w subtelnym samolocie. Nawet zanim będziesz, między tobą odbywają się wymiany. Czy znasz te dni, kiedy coś przegapisz, nigdy nie mieszkałeś? A może chcesz znowu kochać, nie wiedząc, skąd pochodzi ta odwaga? Są echa tego połączenia. Czujesz się, bo on też się czuje. W obu sercach dzieje się telefon. Wezwanie, które wykracza poza wyjaśnienia. I to połączenie jest teraz odbierane. Jest bliżej niż myślisz. Są chwile, kiedy życie cię sprawdzi. Spowoduje to na twoją stronę niewłaściwych ludzi, zdezorientowane sytuacje, opóźnienia i niedopasowania. Ale to wszystko to czyszczenie ziemi na to, co naprawdę ma znaczenie. Nic, co robi się z miłością, nie jest utracone. Wszystko wraca, w ten czy inny sposób. I prawdziwa miłość, ta, która się przekształca, nigdy nie jest zagubiona. Może to potrwać długo, ale kiedy nadejdzie, leczy wszystko, co było wcześniej. Weź teraz głęboki oddech. Poczuj się w klatce piersiowej w tym przygotowaniu. Ona jest prawdziwa. I teraz się dzieje. Aniołowie chcą, abyś miał oczy otwarte na małe znaki. Nazwa, która często się pojawia, piosenka, która gra we właściwym czasie, marzenie, które się powtarza, poczucie znajomości kogoś, kogo ledwo znasz. Te wskazówki nie są przypadkowe. Te wiadomości pokazują, że zbliża się czas. Ta osoba tęskni za tobą, nawet nie wiedząc, że dobrze cię dobrze. I modlą się, prosząc o światło, prosząc o jasność, by cię znaleźć. Tak, on też się spodziewa. I to wszystko zmienia. Wielki klucz jest teraz na ty nie zapomnij o swojej wartości. Nawet w dni, w których samotność bije mocniej, nie mniej akceptuje niż wiesz.
Twoje serce jest kształtowane na coś większego. Twoja dusza już rozpoznaje drogę, zaufanie. Uważać. Nie poddawaj się, czując wszystko, czego jeszcze nie mieszkałeś. A kiedy pojawia się strach, powiedz sobie: jestem niezwyciężony, kiedy łączę się ze światłem nieba. Napisz to w komentarzach, aby przypieczętować tę pewność i otwórz przestrzeń potrzebną dla miłości, która do ciebie przychodzi. Jeśli życie milczy, może być tak, ponieważ los koncentruje się na przygotowaniu tego, co najważniejsze. Czasami prawdziwa miłość przychodzi tylko wtedy, gdy uczymy się kochać własną firmę. Ponieważ kto wie, że jest w spokoju, wie również, jak dzielić się tym pokojem z kimś. I przybyłeś w tym momencie. Gotowy, cały, silny, z ranami wyleczonymi lub w trakcie gojenia, ale świadomy tego, czego chcą. A to, czego chcesz, jest szlachetne, jest czyste. I tak zostanie na to odpowiedź. Ponieważ miłość nie jest błagana, przyciąga się. Ta osoba ma już ogromne pragnienie cię znalezienia. I wszystko, co wydawało się zbyt długie, jest dostosowywane. Są spotkania, które zdarzają się tylko wtedy, gdy oboje są gotowi się o siebie zająć. Nie tylko kochać, ale budować, chronić, szanować. I dochodzisz do tego punktu. To nie jest już snem, nazywa się. To już nie jest pożądanie, to rzeczywistość w formacji. A kiedy spojrzysz na siebie po raz pierwszy, wydaje się, że zawsze tam byli. Być może życie nadal chce cię trochę przetestować. Ale nie zniechęcaj się. Anioły już poruszają wszystko, co należy przenieść. Odległość między tobą maleje. Czas się osiedla. Bariery spadają. A kiedy to się stanie, będzie to proste, piękne i bardzo prawdziwe. Spójrz na niego i zrozumiesz. Tego właśnie oczekiwał moje serce. To właśnie powinienem być. I wszystko, absolutnie wszystko będzie miało sens.